Zjeżdżalnie wodne są największą atrakcją akwaparków, swoją wysokością dorównują wieżowcom, a prędkość, jaką może to osiągnąć ludzkie ciało, przyprawia o zawrót głowy. Cześć, witajcie, ja jestem Enzo, a dzisiaj razem z Nexem przedstawimy wam pięć najszybszych zjeżdżalni wodnych świata. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, a także dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. A jeżeli mój materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, a teraz zapraszam Was już do oglądania. Verix, czyli po niemiecku obłąkany, to najwyższa, najbardziej stroma i jedna z najszybszych zjeżdżalni wodnych na świecie. Jej niezwykła konstrukcja znajduje się w Kansas City w parku wodnym Schlitterbahn. Amerykańskie monstrum mierzy czterdzieści metrów wysokości, a prędkość, jaką można tu osiągnąć, to niemal dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jedno jest pewne, Verix Mega Blaster jest królową ekstremalnych doznań.
W Summit Planet w parku Disney Blizzard Beach Water Park na Florydzie mieści się jedna z najszybszych zjeżdżalni wodnych na świecie. Można tu osiągnąć prędkość dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę. Zanim jednak wylądujemy w basenie u stóp pokrytej śniegiem baśniowej góry, musimy pokonać stromy studwudziestometrowy tunel. Emocje gwarantowane.
W Brazylii w kurorcie Barra do Piraí znajduje się park wodny Águas Quentes Country Club ze swoim słynnym Kilimandżaro mającym pięćdziesiąt metrów wysokości oraz szybkości dochodzącej do dziewięćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę.
Najbardziej ekstremalnym miejscem na ziemi, jeśli chodzi o zjeżdżalnie wodne, jest Insano, która znajduje się w Fortaleza Beach Park we wschodniej Brazylii. To najprawdziwsza królowa tego typu obiektów. Ma czterdzieści jeden metrów wysokości, a prędkość, jaką można tu osiągnąć, to niemal sto pięć kilometrów na godzinę.
Wodny Park Vilwadri oferuje swoim klientom przejażdżkę po Jurmaj Sejrach, jednej z najwyższych i najszybszych zjeżdżalni wodnych na świecie. Jej wysokość to trzydzieści trzy metry, a prędkość, jaką można tu osiągnąć, to aż osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Dzięki za oglądanie, wpadajcie na kanał Nexa. Na razie.